Yo, cześć, siemanko, z tej strony Napek, a w dzisiejszym odcinku wam chcę przedstawić typowy dzień z życia impostora. Tak, typowy dzień z życia impostora, więc nie zapomnijcie zostawić łapeczki do góry oraz subika z dzwoneczkiem, a ja ubieram mój skinek już, żeby być impostorem i wierzę w to mocno, a więc nie zapomnijcie zostawić łapeczki do góry oraz subika z dzwoneczkiem, bo dobijamy sto subów. A ja już bez przedłużania zaczynam giereczkę. Ok, i nie zapomnijcie wpaść do Jupika na kanał oraz y, Puszka. Ok. Oraz na mój TikTok Shym0nowy y, przez y, pierwsze, y, pierwsze O to jest y, zero. A więc jesteśmy impostorem już w pierwszej giereczce. Tutaj mam takie małe mody, <laughs> jakby to ująć. Okej, gdzie mamy taski? Hmm. Okej, tutaj sobie coś zrobimy, albo jednak nie. Sobie wejdziemy do węcika, cyk, pyk, myk. Okej, ustawiłem specjalnie im trochę mniejszy Crewmate Vision. Dobra, on ma ze dwu. Siemka. Ojej. Ale idealnie, no zobaczcie. Jeszcze przed zgłoszeniem. <laughs> O, cztery osoby zostały zabite, a więc yy, dobra. Widzimy się, jak już przegłosują. O. Ej, czemu oni na mnie zagłosowali? Przecież było Dark Blue. To ja chyba nie jestem Dark Blue, tylko da... tylko ten. Tylko czerwony, no ale czemu? Gdzie jest drugi impostor? Orange, orange, where are you? Hmm. Dobra, on wszedł sobie tu. Aj, no i widzicie, typowa giereczka. Yy, od razu winek. No i co, zostawcie łapeczkę do góry i subika z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie więcej takich części. A ja się z wami żegnam i bajo.